Nacisnąłem F, przysięgam.
Odsuń się, kosiara.
Spokojnie.
A miał być tylko napad.
No właśnie.
Rozjebaliście kogoś?
Ano.
Ta, stekiem wysiadł na.
Hm.
No kurde, nie mogę go wy...
A chcieliśmy tylko zakładnika.
Tak, chcieliśmy sobie napad zrobić.
Weźcie zakładnika.
To?
No po chuja, kurwa, idiota.
No ten, że dodałem do jeszcze raz.
Haha, specjalnie pod twojego teka przyjechaliśmy, masz rację, kurwa, masz rację.
Chuj w tego teka.
<laughs>
Przygłupie jebany.
Weźcie zakładnika, ja, ja idę tego teka zrzucić.
Ktoś zna dni jakiegoś rekordu do pobicia? Na Twitchu? Co ty piszesz w ogóle?
Ale to w sumie martwych zakładników nie chcemy, nie? Ej, dobra, policja. Jedziemy, stój, stój!
Ha! Ale go pierdolnął! <clears throat> Ja nie wiem jaki...
Ale
Nawet... Nawet nie wiem jaki jest rekord.
Odejdź się, Heiner.